Punkty A i B leżą na okręgu o środku O, dzielą ten okrąg na dwa łuki, których stosunek długości jest równy siedem do pięciu. Oblicz miarę kąta środkowego opartego na krótszym łuku, czyli chodzi o ten kąt środkowy. Czyli zobaczcie, tutaj proporcja tych łuków jest pięć do siedmiu. Czyli tutaj mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli tutaj autor zadania już podzielił na siedem takich łuków. Tutaj mam pięć łuków. Teraz podzielmy sobie tutaj na pięć łuków. Teraz zobaczymy, ile przypadnie na jeden łuk. W sumie mamy pięć plus siedem, czyli dwanaście łuków. I dwanaście łuków, na dwanaście łuków przypada cały kąt, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni. My dzielimy sobie przez dwanaście, czyli jeden łuk to będzie trzysta sześćdziesiąt podzielić na dwanaście, czyli trzydzieści stopni. Czyli jeden taki łuk to jest trzydzieści stopni. Tu mam trzydzieści, tu mam trzydzieści, tu mam trzydzieści i tu mam trzydzieści i tu mam trzydzieści stopni. Zatem kąt środkowy A O B ma miarę stu pięćdziesięciu stopni. I to jest koniec zadania. Oblicz miarę kąta środkowego opartego na krótszym łuku. Odpowiedzią jest to.